Dobra, to lecimy na stepę w takim razie dalej.
Cracha an Craite pytał o was.
Wyszliśmy zaczerpnąć świeżego powietrza.
Za chwilę zaczną się zgłaszać kandydaci do korony.
No i co, i potem mamy być jeszcze przed tym.
Weźcie moje słowa pod rozwagę. Nie ma większego męstwa niż walka z bestią wyklętą przez ludzi i bogów.
Co to za bestia, jestem gotów.
Nie ma większego czynu niż czyn w służbie bogini.
Jestem Wiedźminem, jestem gotów. Ile płacicie za tą bestię?
Dziękujemy bardzo za piękne słowa.
Mogę ją zabić.
Wszyscy wezmą je pod rozwagę. A teraz zaczynajmy!
A mogę, a mogę dać miecz? O. I powiedzieć, że to ja zabiję tą bestię?
Wyprawiliśmy Brana w zaświaty i musimy wybrać jego następcę. Król musi być mądry. Król musi cieszyć się szacunkiem.
Hmm.
Król musi mieć jaja! Wśród nas takich nie brakuje. Niech pokażą się ci, którzy sądzą, że są godni tronu Skellige.
Ja też mogę? No.
Mój syn nie mógł się dzisiaj stawić.
Hmm.
Oto jego topór, oto jego wola.
Skąd wiesz, a może on by nie chciał, co? Takie, no, sorry, skoro nie możesz, to musi być miecz, nie sztylet.
Niech wygra z nas najlepszy, bądź najlepsza.
No to byłoby sobie takie <laughs> chamskie. Mogę, mogę? Mogę rzucić swój miecz?
Co jej strzeliło do głowy?
Kurde.
Jest twoją córką, czyż nie?
Teraz już wiem, dlaczego powiedziała mi, że wypływa na Spikeroog. Ech, dzieci, im starsze, tym więcej z nimi kłopotu. Chodźcie, tym bardziej musimy porozmawiać.
O matko.
Jak to było, Geralt, gdy Ciri trochę podrosła?
Mam odpowiedzieć?
Pamiętam, jaka była jej babka i jej matka. Mówią, że jabłko nie pada daleko od jabłoni.
Nie dało jej się upilnować. Zawsze stawiała na swoim i wszystko robiła po swojemu. Dlaczego pytasz?
Bez konkretnego powodu. Jest w wieku Cerys. Ale o moich dzieciach później. Najpierw porozmawiajmy o waszym. Yennefer mówi, że Ciri ma kłopoty i że jej szukacie.
No, szukamy.
Zgadza się.
Jeśli potrzebujecie pomocy, złota, okrętów, czegokolwiek, mówcie! Dam wam wszystko. I wiem na pewno, że dziewczyna żyje. Gdy przelana zostaje krew córek Rhiannon, morze szaleje. Pamiętałbym taki sztorm.
Okej. Chcemy prosić o pomoc w przekonaniu myszowora. Wiem, wiemy, gdzie mogła była pójść Ciri. Nie, może to?
Według Yennefer anomalia na Ard Skellig ma związek z Ciri.
Tak sądzę. Gdy zbadam to miejsce, będę wiedziała na pewno.
Widziałem to wynaturzenie. Druidzi ledwie je opanowali. Wyjaśnij mi, Yennefer, jak Ciri mogła spowodować tak wielką katastrofę?
Sama jestem ciekawa. Jednak dopóki myszowór przeszkadza mi w badaniach, nie dowiemy się niczego.
Nie przejmujcie się nim. Druidzi nie ufają czarodziejom, ale myszowór ma serce po właściwej stronie. Pewnie nie wie, że szukacie Ciri, co?
To nie jego sprawa.
Tak myślałem. W każdym razie Ard Skellig to moja wyspa i masz pozwolenie na badania.
No, no to szybko. Dobra, podziękujmy.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Kiedyś złożyłem przysięgę i zamierzam jej dotrzymać.
Którą przysięgę, jaka przysięgę?
Arnwald! Powiedz druidowi, że muszę z nim pomówić.
Ja chyba czegoś zapomniałem.
Tam, gdzie zwykle. Mam jeszcze jedną sprawę. Tym razem chodzi o moje dzieci. Pamiętasz Hjalmara? Poprzysiągł zabić olbrzyma z Undvik i jeszcze nie wrócił z wyprawy. A Cerys właśnie oznajmiła mi, że rusza na swoją wyprawę. Ubzdurała sobie, że Udalryk nie jest szalony, lecz przeklęty.
Dobra, pomogę mu, bo bądź co bądź to jest nasz przyjaciel, tak.
Cerys ma zamiar zdjąć klątwę z Ulryka. Olbrzymy wymarł dawno te Olbrzymy wymarły dawno temu. Najpierw to może.
Dziwi mnie, że sam nie startujesz do wyścigu o koronę. Na pewno zdobyłbyś duże poparcie.
Nie przesadzajmy z tym poparciem. Lugos szalony prędzej widziałby na tronie Nilfgaardczyka niż mnie. Poza tym człowiek zawsze powinien wiedzieć, kiedy należy ustąpić miejsca młodszym.
Okej.
Chcesz, żebym pomógł Cerys zdjąć klątwę?
Nie ma żadnej klątwy. Cerys postanowiła pójść w ślady Hjalmara i dokonać czynu godnego królowej.
Po co w takim razie moja pomoc? Bo rozumiem, że chciałeś o nią poprosić.
Rzecz w tym, że za grosz nie ufam Udalrykowi. Cerys nie posłucha ani mnie, ani brata. Ale jeśli profesjonalista wytłumaczy jej, że się myli, to może się opamięta. A zatem proszę, wytłumacz jej to i sprowadź ją z powrotem.
Dobra, zrobimy to. Bądź co bądź to już można.
Olbrzymy wymarły przed wiekami. Ktoś widział osobnika z Undvik na własne oczy?
Wiem, że mia wiem, że miałem robić misję pomocy.
Dziesiątki uchodźców.
Tylko z Triss i Yennefer, ale sko ale przecież to jest nasz dawny przyjaciel i znaczy dawny, cały czas jest naszym przyjacielem.
Wyspa została spustoszona przez giganta, a niedobitki klanu Tordarroch przyjąłem na Ard Skellig.
Więc mu też pomożemy.
Słyszałam plotkę, że wcześniej na Undvik panowały nienaturalne mrozy.
To prawda. W każdym razie Hjalmar uznał, że zabicie giganta i oddanie wyspy ludziom jest czynem godnym króla. Mój syn zebrał sporą drużynę w Nowym Porcie. Mieli przeprawić się na Undvik i przedrzeć się do wsi Urskar. Ale to zabijanie giganta trwa stanowczo za długo, jak na tylu chłopa. Stąd moja prośba, żeby...
Chyba warto porozmawiać z bywalcami Nowego Portu. Może wiedzą coś więcej o planach Hjalmara.
Dobra.
Jeśli Hjalmar i Cerys potrzebują pomocy, to im jej udzielę.
Dziękuję.
Skoro wszyscy podziękowali już wszystkim, zabierajmy się do roboty. Musimy ustalić, czy Ciri nadal jest na Ard Skellig.
Dobra, dobra, ja się muszę przebrać.
Włożę wygodniejszy strój i spotkamy się na miejscu. Kieruj się na południe. Anomalia, którą musimy zbadać, zniszczyła połać lasu nad brzegiem zatoki. To była udana uczta.
Jen, co ty? Ja jeszcze zanim ja tam pójdę, to ja muszę
Do zobaczenia.
kilka rzeczy tutaj załatwić innych, tak?
I się muszę przebrać, ja muszę się cofnąć się po buty. Robię sobie parę misji pobocznych i wtedy mogę... Uuu, dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy i kolejne dwa punkty. Nice, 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 ludzie. W takim razie zakładamy swoje rzeczy. I temy. I ten, tego. Hmm. Chyba nie muszę ich tutaj ulepszać, chociaż... Te buty muszę wziąć, nie, to jest pewne. Ale nie będę biegł. Skrzynka. Sorry ludzie, musiałem. Ale jak widzę skrzynkę, no to... Nie widzę pohamowania. To jest kurwa zamknięte, bo dlaczego by miało być otwarte? Tylko chłopie marudzisz.
Witaj, Biały Wilku. Spodziewałem się, że tu zajrzysz. Ba, pewny byłem.
Tak?
Wszyscy wiedzą, że najlepiej zaopatrzona zbrojownia na całym Skellige mieści się właśnie tu, w zamku Kaer Trolde.
Chętnie się o tym przekonam.
Tak.
Obejrzyj wszystko dokładnie i nie śpiesz się.
Dobra, zapogadajmy z nim chwilę.
Szukam kogoś, kto potrafi wykonać pancerz mistrzowskiej jakości.
Nie znam żadnego mistrza, który nie byłby krasnoludem. Może Fergus ponoć zaszył się gdzieś w Velen.
O matko.
Jak sądzisz, kto zostanie nowym królem na wyspach?
Hjalmar, rzecz jasna. Jest odważny i szczodry, w jego żyłach płynie krew Kracha. Nie ma lepszego kandydata.
Okej.
Chętnie się rozejrzę.
Okay. Dobra, mogę sprzedać jedno takie. Bo i tak przecież wiecie ludzie, że z tego za bardzo nie korzystam. Hmm, dobra, tutaj raczej nic ciekawego nie będzie. Lepszych od naszych butów. Ale może mogę coś tutaj rzemiosło zrobić. Mogę buty kota zrobić. Kota, o, gryf. Gryf ma trzydzieści jeden, ma to, to, to. O, to może być lepsze, chociaż te buty są jeszcze lepsze. Jakie to potrzebuję? Niedźwiedzia, no nie mam, no niestety nie mam. Ale mogę zrobić za to buty z kota, więc... Jak mogę, to zrobię, nie? Yy, jakiś pancerz fajny może? To mogę kupić. O kurwa, ale to obrażenia spadają. Ja jebik. Dobra, nie, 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 nie. No to w takim razie nic z tych rzeczy. O kurwa, nawet te rękawice z kota są słabsze?
Matko jedyna. No ja, to tylko buty mi się opłacało kupić, serio. A spodnie to takie ja mam już. No dobra, no to co, mamy wszystko. Wszystko mamy w takim razie. No dobra.
Bywaj.
Bywaj, bywaj. Yy, założymy spodnie. Kota. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś ziomka.
Blady jesteś. Też wczoraj.
Interesuje cię broń? Tutaj każda sztuka ma swoją historię.
Opowiesz mi jakąś historię związaną z tą bronią?
Hmm.
Widzisz ten miecz? Po puncmarce poznasz, że wykuty na wyspach. Należał do Larsa, mojego rówieśnika.
I co się z nim stało?
Którejś nocy podczas sztormu jego kobieta zaginęła. Mówili, że cieszy się łaską bogini, więc Lars nie wierzył, że umarła. Wybiegł na skały prosić Freję, żeby mu oddała żonę. Miecz zostawił, żeby okazać bogom pokorę. I już nie wrócił.
I ten miecz jest na sprzedaż?
Mogliśmy go w morze cisnąć, ale rybom oręż niepotrzebny. Rodziny nie miał. Sprzedam go właściwej osobie.
Okej.
Co masz na sprzedaż?
Okay. Lepsze, lepsze. No ale... Chujowe, no. O. Matko. Ja mam lepszą kuszę? O cię shit. Łuja cię dupia. Mhm. O. siedemdziesiąt, a ja mam pięćdziesiąt. To siodło mogę sprzedać. O, w końcu, tak jest. Ojej. Dawać to. Tak jest. To mi się może przydać. To w sumie wszystko. A właśnie, czy ty możesz...
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
O, ten może to robić, no. Ale nie wydaje mi się, żeby miało to tutaj jakieś lepsze bronie. Widzę same, <laughs> same gówiena, nie? Same słabizny, same. Masakra. Tu też nie ma nic lepszego.
Chociaż kurwa, no powiem wam, na trzydziestym, no no, to ma damage niezły. Yy, ale nie opłaca mi się go robić, bo wątpię, żebym wbił taki level, więc... Więc cóż.
Bywaj.
Dobra, co ja żem kupił? Mm. A, kupiłem te ulepszenia, dobra. Yy, to ten, petardę może jako... O, może tą petardę damy. To wykorzystamy na upiory. Listy tutaj nic. Czaszka, nie wiem, po grzybami. A mogę, będę mógł ją sprzedać. A tą różę nie mogę komuś dać, tej róży? Nie było możliwości. Przedmiot potrzebny do wykonania zadania. A tej róży nie mogłem dać tej. Triss? Nie, nie było takiej opcji przypadkiem. Dobra. No tak, no ja mam pięćdziesiąt, to ma siedemdziesiąt. No i proszę bardzo, lepsze siodło. Super. E, punktem bym mógł wydać na coś. Ile muszę tutaj wydać, żeby to mieć? Jeszcze pięć punktów, dobra. I tutaj wykorzystamy sobie takie trzy punkciki. No, więc będę miał potem... Okej, okej, okej. Tak, jeszcze na zadania. Mamy tutaj spotkać się. Zapytaj u Deryga, gdzie jest Teres. Yy, pogadaj w karczmie Nowy Port. O, ta. Udaj się na wyspę Undvik. Dobra, dobra. No tylko tutaj to mam, dobra, to weźmiemy to. Nie zgadnę, nie ma szybkiej podróży. Jest! Orzesz, kurwa! Zajebiście. Git, mamy szybką podróż.
Y, Co ci trzeba, podróżniku?
Ostrzyżesz mnie? Włosy mi już wchodzą w oczy.
Ojej. Golenie i koński ogon. No nie no. Chociaż mogę. Dobra. Oj mi te rycz puszczane włosy, tak jak to było w pierwszych dwóch innych Wiedźminach, nie? Luźne zebrane włosy związane z tyłu głowy. Golenie i koński ogon. Dobra, tutaj bywa.
Bywaj.
O.
Moment, zaraz kończymy.
Dobra, dobra, poczekam.
A potem przypłynął olbrzymi morski wąż i odgryzł mi ramię. Bogowie przemówili. Czas dokonać ofiary.
Na mój rozum chodziło o to, żebyś pokonał węża, Jarlu.
Nie, jestem pewien, że chcą ofiary. Już czas.
Poczekajmy na bardziej oczywisty znak. Chodź do następnego snu.
Nie potrzebuję więcej znaków.
E, o co chodzi?
Szukam Cerys, podobno się tu zatrzymała.
Córki an Craite. Tak, była tu.
A gdzie ją znajdę?
Co?
Cerys. Gdzie jest Cerys?
Nie wiem. Nie wiem. Dosyć pytań.
Tym kolegom jest coś nie ten tegoś.
Powiedziałem coś nie tak?
Musisz wybaczyć mojemu Jarlowi. Ostatnio nie czuję się najlepiej.
Jest na coś chory?
No właśnie widzę.
Hmm. Na uczcie u Kracha wydawało mi się, że coś mu jest, ale...
Wybacz, muszę do niego iść.
A Cerys? Szukam Cerys.
Yy, nie wiem, popytaj ludzi.
Ja pierdolę.
Świetnie.
Pamiętacie, jak w Zatoce Sowę złapał nas sztorm?
Ech.
Aha, pamiętam jak dziś. Hofgun wypadł za burtę i o mało się nie utopił.
Przybyszu? Czego tu?
Udalryk skoczył i go wyratował.
Witaj.
Ha, najpierw przez cały miesiąc ani żywego ducha, a potem jednego dnia goście wysypują się jak ulęgałki. Zdrożony jesteś? Głodny?
Nie.
Szukam Cerys, córki Jarla an Craite.
Dobrze trafiłeś. Była tu niedawno.
Nie wiesz, dokąd poszła?
Ciekawił ją nasz jarl. Pytała o jego dzieciństwo, to i skierowałam ją do Berktory i Eirika.
Okej.
Czemu akurat do nich?
Przed laty Eirik przyjaźnił się ze starym jarlem, a ten pomógł mu zdobyć rękę Berktory. Mieszkają na wschodnim krańcu wioski.
Eee...
Dziękuję,
Bądź zdrów i pozdrów Cerys.
że przeszkadzam.
Trzeba ci czegoś? Chodź, pogadamy przy piwie.
Ej, nie.
Dziękuję, ale czas mnie nagli. Szukam pewnej dziewczyny, ma na imię Cerys.
Cerys? Córki Kracha an Craite? Była tutaj, ale jakiś czas już jej nie widziałem.
Okej.
Dzięki, bywaj.
To już chyba
<laughs> Toś dobrze trafił. Ja co prawda jestem zajęta, ale wokół pełno pięknych dziewcząt.
nie w takim...
O.
To gdzie te piękności? Może któraś zgodziłaby się oprowadzić mnie po wyspie?
No, jest na przykład piękna Weja, córka bednarza. Chociaż nie, ona ma krzywe zęby. No, ale Debora to co innego. Ona to ma ząbki proste jak od linijki. Ale za to, no, brodawkę pod prawym okiem. Hmm, ale taka Maja buźkę ma jak marzenie. Tylko na prawą nogę lekko utyka. A cholera, jakby się tak zastanowić, to wszystkie te dziewuchy jakieś takie nie za bardzo.
Aha.
Szukam Cerys.
Tej chudziny? No, oczęta owszem, jak u sarny, no i z zacnego rodu, ale przecież to mizerotka.
Nie wiem, gdzie jest, a jej ojciec...
E, tam niech stary krach nie przesadza. Dziewucha ze Skellige na wyspach nie zginie. Dobrze, już dobrze.
Ciekawe.
Była tutaj parę godzin temu. Poszła porozmawiać z Eirikiem, moim mężem. Powinni być na plaży po drugiej stronie wyspy.
Dzięki, bywaj.
Powodzenia w poszukiwaniach!
Dobra ludzie, jesteśmy. Widzę tutaj już paru kolegów. Dzień dobry. Który taki cwany? A, kurwa, koledzy, tylko teraz. Ty, o, o, wysma, o, kurwa, kontra, o, o, kurwa. O, wysmaty. Kurwa, o. Dwa koledzy. Jest, dziad. Łącie. O, to szmato. Cyk, tutaj jeden. I cyk, tutaj drugi. I cyk, tutaj trzeci. O, to szmato. O, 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 to kurwa. Gaśnią.
Cholerne mój diable, rozpleniło się to to na potęgę, ale daliśmy im radę.
My? O ile pamiętam, ty siedziałeś na skale i wzywałeś pomocy.
Ale gdybym cię nie ostrzegł, zostałaby z ciebie przynęta na dorsza.
E, potrzebuję pomocy, a gdyby ja nie pomógł tobie. O tak.
A gdybym ja nie pomógł tobie, siedziałbyś na tej skale do usranej śmierci.
Na Freję, niech ci będzie, uratowałeś mnie i co teraz? Mam chodzić po wsiach i odtrąbić twój triumf?
Nie, wystarczy, że powiesz mi, gdzie jest Cerys.
No chyba coś ci się pomyliło. Pomogłeś mi z morskimi diabłami, ale to nie znaczy, że będę plotkował o córce an Craite.
O.
Masz wybór. Gadasz, gdzie jest Cerys, albo ja rozpowiadam, że siedziałeś na skale i jęczałeś ze strachu jak baba.
A mów sobie, i tak nikt nie da wiary słowom obcego, który świadczy przeciw wyspiarzowi.
Dobra.
Powiedz, gdzie jest Cerys.
O, to nie zadziałało, nie pokazuje.
Pytała o naszego Jarla i jego rodzinę. Poszła do starego domu Udalryka i jego rodziców. To tam, na wzgórzu.
Dzięki, bywaj.
No.